Cześć, witajcie na Franka kanale, czyli...
Czyli Franek YouTube. Bo ogólnie, no, długo się nad yy, zdjęciem kanału i w ogóle tym.
Franek! Ja miałam
Tak, wiem, ale nad zdjęciem kanału i w ogóle yy, nazwą. Nazwa była trudniejsza od zdjęcia, bo ustawiłem sobie yy, z jednego takiego zdjęcia.
zdjęcie.
Zdjęcie było trudniejsze, co? Co, naprawdę? Naprawdę? Czy tak na serio? Dobra. Będziesz nagrywała.
Ogólnie teraz.
Nie mów ciągle ogólnie.
Okej. I dzisiaj wam pokażemy w tym odcinku, co robimy na dworze. Frankowi właśnie spadła czapa, czapa, łapiesz? Nie. Bo ja też się tutaj podpuszczam.
Nie rozumiem tego.
Ja też. Hehe, mój.
A!
Au! Mój palec.
To ci bolało?
Uderzyłeś mnie huśtawką, dziadzie.
Huśtawka to nie huśtawka. Huśtawka to coś tam.
Jezu, ja zapomniałam, że nagrywam.
Zuzia?
<laughs> Bo tak sobie ssałam. O tak.
Nie na odcinku, Zuzia.
Ale mnie to boli.
Jezu. Jezu.
Ja widzę, że już Mija w ogóle łapie to, że ona będzie szczekała do bramy.
Zuzia. Czemu?
Że jak przechodzi jakiś pies, bo ona nie szczekała nigdy.
Czemu ty depasz kupę?
Słuchajcie, ja wdepam w kupa podobno. Albo ty.
He, nowymi butami.
No nie. Mega nowe.
Zobaczcie, jak się huśta. Pro. O!
Ogólnie pójdę sobie na wieżyczkę, to będzie lepiej widać. O, ty, Franka. W ogóle ta konstrukcja się cała trzęsie, jak ktoś się buja, więc to będzie rozmontowane i te drzewo będzie ścinane, więc no jak ktoś się mocno buja.
Ale mocno się buja. Jak ktoś się Zuzia mocno buja.
Ogólnie taki jest widok, tutaj mamy zjeżdżalnię i trampolinę.
Yeah!
Trampolinę. I my mieszkamy w bliźniaku. Prawda?
Ten odcinek o, o, no tak roz, tak po prostu rozmawiamy, ale odcinek będzie po prostu polegał, że będziemy was oprowadzać w naszym ogródku i no, no i tak dalej.
Chodź tutaj, Franek. I tak dalej.
Właśnie tak będziemy robić rzeczy na zewnątrz. Nie wiemy, ile to będzie trwało, ale odcinek będzie.
Dobra, zjeżdżaj.
Yeah!
L.
Dobra, słuchajcie, ja tutaj biegnę. Tylko pamiętaj, że kamerujesz. No.
Daj kamerę w trakcie tego.
Ale Franek mi później odda tą kamerę.
O Jezu, jakie światło.
Ubieram.
Co? Ojejku, kamera.
I patrzcie na to, musicie się czegoś nauczyć.
No.
Boże, prawie wypadłam.
<laughs> Leć! Leć! <laughs> Ja wam teraz to pokażę z kamerą.
No.
Zuzia, weź zejść, ja teraz to pokażę widzom. Tak to się robi, widzom.
Hehe,
O nie, zapomniałam, że kameruję jeszcze raz. Ludzie. O, u. Ale z kamerą to jest bardzo trudno zrobić. Z kamerą to bardzo trudno zrobić, bo nie mogę się złapać.
Mnie coś zżera.
Jedną ręką mogę, ale to...
Patyczek.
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 Patyczek. Ogólnie y, na, na Zuzi kanale, czyli
Kata Temerl.
y, no właśnie, z dużej litery, z dużej litery, to ogólnie tam możecie zobaczyć odcinki z Miką, czyli naszym pieskiem.
Katemera. Katemera.
I też możecie zobaczyć wczorajszy wieczorem odcinek, który był polegający na tym prawie samym co teraz.
Iha!
Był polegający na tym, co robimy wieczorem. Więc możecie sobie zobaczyć, ale była bitwa na poduszki. Ja wygrałem, Elu. <laughs> Idziemy do nieba. Nie no, żartuję. Nie, trochę ciemno, ojejku. Nie aż tak ciemno. Czemu to ciemność? To jest bardzo ciemno. Trochę podciemniam ten ekran i to się tak na maksa. Nie rozumiem. Ale Zuzia, yy, powiedz coś widzom.
Zła noga.
Zrobiłaś. Zobaczcie, przyskoczy to. Co?
To, że ty w ogóle biegasz i trzęsiesz kamerą.
Nie trzęsę. O! Nie zauważyłem tego.
Dobrze!
Ja się patrzę, jak kameruję.
No to patrzcie.
To akurat teraz nie potrząsłem kamerą.
Ale szaku, szaku.
Jak Zuzia, zobaczysz na nagraniu, że nie trząsłem kamerą. Mo- możesz potem wejść na mój kanał i zasubskrybować mnie. Okej?
O.
I w ogóle zasubskrybujcie mnie z dzwoneczkiem, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem.
Ja mam już dwadzieścia trzy subskrypcje, a Franek ma zero. Au.
No tak, bo... No bo co? Ja, ja nic praktycznie na ten kanał nie nagrywałem. Ale znów zacząłem. Ogólnie. No, to widzimy się za chwilę.